Witam Was bardzo serdecznie. Jest już dosyć późna pora, 10 po północy, ale mnie tu wzięła wena, żeby Wam nakręcić poradnik o bardzo ważnej rzeczy, jaką często się wykorzystuje w szkole, aby się zemścić na kolegach bądź koleżankach, a mianowicie na rysowaniu w zeszycie męskiego członka. O tak. Wiem, że to lubicie najbardziej, ale to nie jest łatwa sprawa. Często się to nie udaje, często są wpadki przy tym. I ja wam pokażę właśnie, jak to dzisiaj zrobić poprawnie. Pierwsza rzecz, najważniejsza. Musicie mieć miejsce, w którym nie ma szpargałów, jest po prostu dużo wolnego, dużo wolnej przestrzeni, gdzie można położyć zeszyt. Dobra, to ja tu teraz posprzątam. Orzeszki zajebiste. Nie reklamuję jak coś, no ale Felixa. No, czekolada, to już nie będę mówić kogo. I tak. Pierwsza kwestia do wykonania to zajumanie zeszytu koledze. To jest, no albo koleżance. To jest bardzo trudna rzecz. Trudna do tego stopnia, że właśnie na tym pierwszym etapie już są pierwsze wpadki no i w ogóle niepowodzenie. Kiedy to robić? Kiedy podjumywać zeszyt? No najlepiej jak kogoś nie ma w klasie, albo no nie wiem, albo poszedł do ubikacji, albo nie wiem co jeszcze można wymyślić. Już różne rzeczy się zdarzają. Tak. I jak już nie ma tej osoby, to albo zeszyt leży na ławce, albo w plecaku. I teraz tak, najlepszą opcją jest podjumanie z plecaka. Bo to jest największe zaskoczenie i osoba się od razu nie skapnie, jak przyjdzie, nie, i sobie zobaczy do zeszytu. No tak, no to ją mamy z tego plecaka zeszyt, na przykład do majcy jakiegoś idioty, w tym przypadku Jana Kowalskiego. Pierwsza rzecz, otwarcie zeszytu, znaczy to jest już druga rzecz, otwarcie zeszytu, patrzymy co to jest, nie? Funkcja kwadratowana, jakiś idiota. Teraz bierzemy długopis w łapę. Oto oczywiście go włączamy, mój jest już włączony. I tak, etapy rysowania dobrego członka. No i jego innych części. No pierwsze co to członek oczywiście, czyli rysujemy dużą faję na cały zeszyt. Kurwa, a jeszcze jakoś staramy się trzymać ten zeszyt, żeby nam nie odjeżdżał przy okazji. I tak, rysujemy faję. Taką dużą, dużą, na całą kartkę staramy się. No, mamy się... Dobra, może być.
Druga rzecz. Drugi etap, jądra pierwsze. Etap trzeci, jądro drugie. Etap czwarty, żołądź na plet. <laughs> Ściągnięty, oczywiście. To ładnie, ładnie efekty 3D robimy. No, później szpara. To na czarno może być. Całkowicie. Tak, etap bodajże piąty, włosów nowe. Na jądrach. Jakieś cienie, dodatkowe efekty, no 3D, to zajebiście. O. I teraz tak, jesteśmy w połowie akcji dopiero. Bo nadal możemy mieć wpadkę. Teraz zamykamy zeszyt. Wcinamy dupę, żeby nas czasem nie przyłapał konfident jeden. I wkładamy Kowalskiemu, naszemu przykładowemu, z powrotem do plecaka albo na ławkę. I teraz czekamy na efekty, bo efekty będą niezłe. I teraz są dwa wyjścia z tej sytuacji. Delikwent albo się wkurwi niepomiernie, niezmiernie, no albo się będzie śmiał, no ale to już zależy od człowieka. A wy musicie po prostu, no, poker face zrobić, no i udawać, że się nic nie stało, nie? W sumie. Ale reakcja zazwyczaj jest zadowalająca, beka jest w pizdu, nie? No wiecie to, moi kochani gimbazjaliści. No dobrze, no to w tym odcinku chyba no, tyle wam chciałem pokazać. Miłego weekendu, bo już piątek jest, a piątek weekendu początek, nie? Sami wiecie, melanż się szykuje w gimnazjum. I tak ma być, no, tak po prostu ma być. No, tak jest dobrze. Dobra, no to cześć.